Dzień dobry, zapraszam dzisiaj na przegląd katalogu ósmego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ten katalog obowiązuje w dniach dwudziestego czwartego maja, trzynastego czerwca. Zapowiada taki atrakcyjny sposób tusze w dużej promocji. No i rzeczywiście te tusze w sporych promocjach są. Mamy tutaj nowość, tusz Wonderlash, ale z tą spłaszczoną szczoteczką jedno, z jednej strony i ten tusz jest w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w kolorze niebieskim i w kolorze czarnym. W kolorze niebieskim to nowość, objętość, długość, podkręcenie, podkreślenie, pielęgnacja. Jeśli się zdecydujemy na dwa dowolne tusze, to wtedy każdy będzie w cenie szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten tusz już był niejednokrotnie, to nie jest jakaś nowość, on jest w cenie siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, taką grubą, wyrazistą szczoteczką. Bardzo fajny, bo kiedyś go miałam, dobrze mi się sprawdzał, chociaż trochę czasu zajęło, zanim nauczyłam się obsługiwać tę szczoteczkę. Ekstremalna objętość i rzeczywiście faktycznie objętość zwiększa się po zastosowaniu tego tuszu. Tutaj mamy taki tusz wydłużający siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tusz z taką wyginającą się szczoteczką. Też z tym tuszem trzeba sobie umieć radzić, trzeba sobie poćwiczyć. No i jeśli wydasz sześćdziesiąt dziewięć złotych na produkty z tego katalogu, wówczas okulary masz w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I idziemy dalej. Milk Honey. Tak to wygląda. Czyli takie bestsellery, które się pojawiają cały czas w katalogach. Tu tym razem w promocji jest kremowy żel pod prysznic, zmiękczające mydełko i wyłukadzający skrab do ciała. To też Fit Up do stóp, też niejednokrotnie już o nim w tych produktach mówiłam. Tutaj no, jedynie taką nowością są ceny, bo za każdym razem te ceny są inne. To też zbliżone ceny niejednokrotnie w katalogu do opalania produkty się pojawiają. Royal Velvet, tym razem ujędrniający krem na dzień czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć jest w promocji. No i jest odmładzający wałek do masażu twarzy sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, też polecany na ochłody w czasie upałów. Divine Exclusive. I tutaj jest i, i, i krem do rąk, i do ciała, i do rąk oraz woda perfumowana w tych cenach promocyjnych. Nowa woda jakaś taka per, toaletowa męska, sycylijska bergamotka, czarny kardamon i paczula, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, sto mililitrów. Zwracam uwagę, że duża buteleczka. I, i, i dalej, no tutaj te do, płyny do higieny intymnej, Duologi, które się pojawia znowu. Nowością jest suchy szampon kontrolujący przetłuszczanie się włosów i objętość powiększający tych, tych włosów. Potem z nowości, bo to już było w poprzednim katalogu, a z nowości mamy intensywnie ujędrniająca maska do włosów. I tutaj jest informacja, że mamy w tej masce kreatynę i odżywcze lipidy. No i, i, i nakładać na włosy najlepiej do połowy ich długości, na końcówki pozostawić y, pięć minut oraz następnie spłukać. No i jest taka promocja, że kup dowolny produkt Duologi, odbierz dowolną szczotkę pięćdziesiąt procent taniej. No i te szczotki są jako nowości. Eleo. Ta szczotka też jest jeszcze nowością do ciała. Miękka, yy, yy, może tak przybliżę. Ciesz się miękką, gładką skórą dzięki szczotce do ciała w kolorze turkusu, wykonanej pięćdziesiąt procent z materiałów pochodzących z recyklingu. Kremy do rąk. Każdy krem do rąk ze strony czterdziestej szóstej dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj jeden jest ten taki o zapachu białego bzu w cenie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a maseczka do rąk w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedna maska do włosów sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, też skrab wchodzi w zakres tej promocji, a dwie, dwa dowolne te produkty cztery dziewięćdziesiąt dziewięć każdy. Nowością też jest gąbka. Tutaj golenie bezpieczne i te kremy, które bardzo zresztą lubię, to nowość jeszcze widnieje jako nowość. Pasty, dezodoranty, maska bestseller do stóp, bardzo fajna.
Nowością są żele do mycia ciała i, wło- i włosów. O, zobaczcie, i włosów faktycznie. I włosów. I to takie chyba dla dzieci, tak? Mi się wydaje, że dla dzieci. Naturalnie niebieski kolor, tak? Chociaż tu nie jest wyodrębnione, że to jest na dzieci, z organiczną jagodą, a tutaj z do ciała i włosów z marakują. Dzieci, dzieci, dzieci. Tutaj w dobrej cenie jest maseczka glinkowa do twarzy, do cery tłustej, która tak uspokaja cerę. Kremy do, do twarzy, maseczki Love Nature z morelą pomarańczą w dobrej cenie. Też to bardzo fajne są te produkty. Essential. Essential, zwróćcie uwagę, że też ceny są atrakcyjne. Krem do twarzy jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, maseczka bardzo też dobra trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a żel do mycia twarzy czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dobry krem tutaj, Diamond Cellular pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Want z serii Novage Time Store w promocji jest krem do okolic oczu i ust w cenie sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Też krem z babką lancetowatą, bardzo, bardzo dobry krem. No i tutaj w tradycyjnych cenach te produkty, nic tutaj się nie zmienia. Cen jakichś takich promocyjnych nie widać. Maska do twarzy trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest dosyć atrakcyjna cena, można by było się zastanowić. Wellness astaksantyna jest w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych, jeśli wydasz, ym, jeśli, y, jeśli wydasz na katalog, y, na, na produkty z tego katalogu sześćdziesiąt dziewięć złotych, a astaksantyna sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wellnessy, tak, w tych samych cenach, nic tutaj takiego się nie pojawia atrakcyjnego cenowo. No tutaj mamy bazę, mamy, mamy podkład ten mineralny chyba, tak? Chyba mineralny, tak mi się wydaje. No tusze, też tutaj jest tusz zwiększający objętość Giordani Gold trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Krem rozświetlający Giordani Gold koloryzujący pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No i te w dużym zainteresowaniu cieszą się te właśnie y, cienie do powiek w sztyfcie. Dosyć takie, no, do wybór spory.
Kredki tutaj do, do brwi, markery. Korektor czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli kupimy dowolny podkład Everlasting Sink. Tutaj mamy ten, a tutaj to też jest dosyć, to jest dobry, dobry, tu, dobry tusz, yy, przepraszam, podkład, no a tu, a korektor, no czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć też atrakcyjne cenowo produkty. No tutaj takiego nic ciekawego, no cena tutaj kup jedną dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, klub dwie dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kto lubi połysk na ustach, to, to pewnie się zainteresuje. Też to, to jest bestsellerem. Tutaj różnego rodzaju pędzelki i, i, i cienie do powiek. Lakier dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, można było taniej kupić. No i jest, są perfumy Giordani Gold Essence, przepiękny zapach, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Dla mamy faktycznie prezent ekskluzywny, bo butelka no, ekskluzywna, robi wrażenie. Z nowości, czekajcie, żebym nie pominęła. Z nowości tutaj zestaw perfumowany siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli krem do ciała i woda perfumowana Love Potion. Taka, taka kopertówka podróżna osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zapachy. Co my tu jeszcze mamy? No, Lucie i, i kup jeden sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Lucia jest do wyboru i, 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 i co jeszcze? Volare, a jeśli zdecydujemy się kupić dwie, pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć każ-, każda. Tutaj jedna za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a dwa dowolne za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dezodoranty jeden za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a dwa to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć każdy, tak? Hmm, Tutaj ceny, zapowiedź nowego zapachu dla niej, dla niego. Męskie zapachy, mgiełka zapachowa Love Potion dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i, i, i woda toaletowa Glacier męski. I co jeszcze? No tutaj znowu wody.
Tutaj wody, tutaj ten zapach Eclat Femme Weekend, bardzo, bardzo go lubię. Widać, że teraz intensywnie z niego, z niego korzystam. I tutaj mamy też możliwość zakupienia perfumowanego kremu do ciała. Brzoskwinie prowansalsko-białą frezję i piżmo. Radosny taki zapach wiosenny, owocowy, zielony. I, i, i tutaj mamy też wesele ten glacier, tak? Tradycyjny, klasyczny. No i mm, słodkie uwodzenie, czyli, czyli orientalno-waniliowo-owocowy zapach, biała truskawka, białe kwiaty, biała czekolada, y, bardzo wysoka koncentracja zapachu, czyli woda perfumowana w tej takiej śmiesznej buteleczce. Zapach jest już dosyć długo, chętnie jest kupowany, lubiany. I ostatnia strona to zapowiedź dezodorantu, czyli perfumowanego sprayu Giordani Gold Essenza. Tam były też perfumy, więc można cały zestaw sobie zgromadzić. Perfumowany krem do ciała i perfumowane Essenza, Giordani Gold Essenza Mini Spray. I tyle, co Wam przygotowałam. Zapraszam do subskrybowania kanału, komentowania, co w tym katalogu Wam się podoba, na co warto zwrócić uwagę. I do następnego razu. Cześć!